Jakieś pytania na temat tego, jak nagrywać to z dźwiękiem u kolegów, to możecie zapytać się w komentarzach A J Minecrafta, gdyż on to wie, umie nagrywać z dźwiękiem, ale nikomu nie chcę powiedzieć, może wam się uda. No. Chyba z tego, co na razie mamy, to możemy zbudować. Nie, ściany zrobimy z desek, a dach zrobimy z kobla.